No siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki szybki, mały. Na temat wentylatora chłodnicy klimatyzacji, słuchajcie. Złamę dzisiaj pewien mit, bo już parę razy słyszałem, że jak wentylator nie działa, wentylator klimatyzacji, to klimatyzacja się nie powinna załączyć. Nie wiem, jak jest w innych samochodach, ja się na tym przecież nie znam. Tu jest na Audi i jak ją kupiłem od września, tak mi się wydawało, że jak od czasu do czasu załączałem klimatyzację, to wentylatora nie było słychać. A powinno, nie od razu może jak jest zimne, ale powinno go było słychać. Co się okazało? Pierwsze temperatury 30. Stoję sobie w korku, włączona klimatyzacja. A wcześniej zauważyłem, że jak stoję, jak samochód chodzi na wolnych obrotach, to bardzo słabo działa klimatyzacja. Tu była nabita, sprawdzona, wszystko ładnie, pięknie. Okazuje się, że przyczyną był walnięty wentylator chłodnicy klimatyzacji, słuchajcie. W niektórych samochodach są z przodu, są dwa elektryczne. Tu w tym przypadku, jak w większości grupy Volkswagena, jest duża pomoc, bo jest wentylator na wisku, słuchajcie. No ale niestety, jak ten nie chodzi od klimatyzacji, o dziwo klimatyzacja działała. Powiem wam, że też mam zepsuty wentylator klimatyzacji w Volkswagenie Crafterze 1C i też działa klimatyzacja, więc to nie jest prawda, że jak jest zepsuty wentylator, to się nie załączy. Załącza się, tylko że po prostu na wolnych obrotach słabo chłodzi. No, ale do rzeczy. Stoję sobie w koreczku, 30 stopni, włączona klimatyzacja i w pewnym momencie temperatura na zegarze ponad 90, bach. Oj, coś tu nie gra. Zacząłem drążyć temat z wentylatorem. W A4 chodzi tak, jakby chciał, jakby odrzutowiec startował, a tu w ogóle nic, martwy. Bezpieczniki, wszystko sprawdzone, słuchajcie. I teraz wam pokażę patencik, jak sprawdzić, czy to wentylator. Bierzecie sobie rurkę, cokolwiek. Silnik chodzi, klimatyzacja włączona i stukacie sobie tutaj w silnik. Jeżeli po stukaniu odpali wam wentylator, to już macie 100% pewność, że to jest wentylator, że się zawiesiły szczotki albo zatarł się na łożyskach. U mnie po stuknięciu odpalał, chodził, dopóki klimatyzacji nie wyłączyłem, ale za chwilę się zacierał, wył, piszczał i stawało to wszystko. Klimatyzacja działała. W Crafterze tak mocno stukam. Tu mam z przodu w Crafterze wentylator, więc pizgam go, pizgam, że aż... I też po uderzeniu załączał się, chodził, dopóki klimatyzacji się nie włączyło. Ale już chyba tak wykończył albo zatarł, że już połamałem prawie obudowę i nie chodzi, więc sprawdźcie sobie, Wentylatory klimatyzacji, bo jedziecie na wakacje, stoicie w korku, wiecie jak to jest u nas w Polsce. Klimatyzacja włączona, chwila nieuwagi, nie we wszystkich samochodach macie czujnik temperatury. Silnik przegrzany, wodę wyrzucona, macie kłopot, problem, a nie daj Boże wam się jeszcze głowica wykrzywi, nie? Więc o to też trzeba dbać. Więc taki patencik. Jak stukniecie i wentylator ruszy, to już macie przyczynę. A z tego co się orientuję, to powinien wentylator przy włączonej klimatyzacji pracować. Może nie od razu, ale powinien. Więc teoria złamana. Klimatyzacja załączała się, pracowała, ale no niestety na wolnych obrotach, na postoju, na światłach słabo chłodziła. I tylko tyle. No, na szczęście tylko raz mi się wskoczyło ponad 90, nie zagotowałem, wyłączyłem klimę i od razu się wszystko wróciło do normy. W czasie jazdy było spoko, nic się nie działo, więc prawdopodobnie od września tamtego roku jeździłem na zatartym wiatraczku. Oczywiście wiatrak jeszcze oryginał, jak z fabryki wyjechał, a z tego co wiem, to te wiatraczki potrafią się zacierać, szczotki zawieszać, więc zwróćcie sobie na to uwagę. Trzymajcie się i do następnego.